Dwa odmienne tygodniki jednocześnie opisały Gdańsk, rodzinne miasto premiera Tuska. Opisał jako labirynt sieci powiązań, interesów, w którym nic się nie dzieje przypadkiem, a wszystko, co się dzieje, jest pod parasolem PO. Nepotyzm, tu ja cytuję, kolesiostwo, dojenie kasy publicznej, piszą tygodniki i cytują byłego funkcjonariusza CBA. W Trójmieście wszystko jest poukładane do drugiego pokolenia. Przykład, teściowa prezydenta pcha się na lotnisko gdańskie z ofertą ubezpieczeniową. Teść prezesa z audytami. No audyty to są takie, wiecie, duże płyty pilśniowe do wygłuszania startujących samolotów. Chyba jakoś tak. Jest rodzina sercu bliska, więc dochody ma z lotniska. Słyszymy w średniowiecznym chorale polskiego kompozytora Gogoła z Szamotuł. Ale, słuchajcie, to chyba dobrze, wydaje mi się, nie wiem jak wam. No, poukładane w mieście to poukładane miasto. Słuchajcie, na tym polega prawidłowe rządzenie, demokracja czy coś. Kto ma władzę, ten układa. Taki obowiązek władzy. Premier obiecywał, że poukłada w kraju i obietnicy dotrzymuje. I chwała mu za to, że zaczął od swojego podwórka. Jak to mówią, rybę układa się od głowy. I wszystko się mieści w ramach, to o czym mówiłem, wszystko mieści się w ramach obowiązujących w Polsce zwyczajów polityczno-rodzinnych. No zawsze ktoś doi, a ktoś jest dojony. No, krową nigdy nie byliście, czy co?